Boska wiadomość ujawnia, że w ciągu tego tygodnia wydarzy się coś nieoczekiwanego w Twoim życiu, przynosząc ulgę Twojemu smutkowi, depresji i trudnościom finansowym, zamieniając je na nadzieję, radość i obfitość. Jeśli masz wiarę w Boga, bądź gotowy na przyjęcie wspaniałych błogosławieństw w ciągu najbliższych dwunastu godzin, takich jak miłość, pieniądze i dobre zdrowie. Wpisz jedenastego listopada, aby wskazać gotowość do ich przyjęcia. Jesteś na progu osiągnięcia dostatku, sukcesu, szczęścia i dobrobytu. Wybieram Ciebie, abyś był obdarowany tymi przemieniającymi życie błogosławieństwami, które wpłyną na Twoje życie i wzmocnią Twoje ducha. Moim celem jest przyniesienie uzdrowienia i zdrowia Twojemu umysłowi i ciału, zapewniając nieograniczone poczucie pokoju i bezpieczeństwa. Jeśli wierzysz, wpisz tak, wierzę. Bóg obiecuje Ci zaskoczyć Cię obfitością. Oglądając ten film do końca, rozpoczniesz otrzymywanie nieograniczonego bogactwa, zdrowia i dostatku. Głośno stwierdź, niezawodnie przyciągam ogromne sumy pieniędzy i teraz posiadam bogactwo, które przekracza moje wyobrażenia. Jestem gotowy na otrzymanie cudu w tym tygodniu, który całkowicie zmieni moje życie na lepsze. Wpisz Amen, aby potwierdzić swoją zgodę. W ciągu najbliższych trzech dni Twoje życie zostanie obdarzone wspaniałymi i nieoczekiwanymi niespodziankami. Będziesz świadkiem cudów i niezwykłych postępów, takich jak manifestacja szczęścia, miłości i harmonii. Wejdziesz w nową fazę obfitości, prowadzony przez boską łaskę. Jeżeli kochasz Boga, zapraszamy Cię do zapisania się na nasz kanał. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim Twoje życie przejdzie pozytywną i potężną transformację, przynosząc stabilność finansową i prawdziwą miłość, której tak bardzo pragniesz. Staniesz się niekończącym się źródłem bogactwa i dobrobytu dla swojej rodziny. Pan oznajmia, że otworzy drzwi, które długo były zamknięte. Cuda nagle materializują się w Twoim życiu. Kiedy poczujesz się zagubiony i samotny, kiedy Twoje serce pragnie towarzystwa, zwróć się do Boga, ponieważ zawsze będzie po Twojej stronie. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Bóg naprawi każdy błąd, uwzględni każdą stratę, pokona każdego wroga i usunie wszelkie przeszkody, które napotkasz na swojej drodze. Ogłaszam, że w moim życiu nadchodzi istotna zmiana. Będę świadkiem przejścia od stagnacji do postępu, od braku do obfitości, od zamieszania do jasności i od bólu do pokoju. Dziękuj Bogu za wszystkie te błogosławieństwa. Twoja miłość i lojalność są niezłomne, a On obdarzy Cię obfitością.
Wpisz dziękuję, Boże i podziel się tym wideo z pięcioma osobami, które ufają Panu. Jezus oświadcza, wylewam na Ciebie swoją łaskę i mam ogromną miłość do Ciebie. Jesteś już zwycięzcą, bardziej niż zdobywcą. Przygotowuję Cię na cudowne i przemieniające doświadczenia. Bądź gotowy na niezwykły cud, który wydarzy się w tym tygodniu. Bóg przynosi uzdrowienie dla ciał, likwiduje długi, przywraca małżeństwa i łamie więzy nałogów. Miej we mnie wiarę, ponieważ mam dla Ciebie i Twojego życia wspaniałe plany. Przywrócę wszystko, co wymaga uzdrowienia, obdarzę błogosławieństwami Ciebie i Twoich bliskich, wzmocnię to, co Cię osłabia, przyniosę uzdrowienie dla chorych wewnątrz Ciebie i ożywię pokój i miłość, które mogły się zanikać. Módlmy się razem, o Boże, oświadczam, że nie będę się martwić i pokładam w Tobie całe zaufanie. Mam wiarę, że nigdy mnie nie opuścisz i spełnisz wszystkie obietnice, które włożyłeś w moje serce. Niech Twoja chwała będzie zawsze na moich ustach. Panie, staję w obliczu wyzwań w mojej pracy i zwracam się do Ciebie o kierownictwo. Wpisz dwieście dwadzieścia dwa, aby potwierdzić. Bóg mówi, mój synu, moja córko, przyjdź do mnie z wielkimi oczekiwaniami, bo ja jestem Twoim Bogiem. Jesteś bezpieczny w moich rękach i uczynię cuda w Twoim życiu. Jesteś na skraju otrzymania wszystkich błogosławieństw, o które prosiłeś, dobrej kondycji fizycznej, finansowej obfitości, pełnej miłości i wewnętrznego spokoju. O Panie, pokładam zaufanie w Twoim czasie i nie pragnę chodzić po niedorozwiniętych lub nieprzygotowanych ścieżkach. Wierzę, że plany, które masz dla mnie, są dla mojego własnego dobra i dla wywyższenia Twojej chwały. Jezus wszedł na ten świat jako boski posłaniec, ucząc nas o sile miłości i przebaczenia, pokazując nam drogę do życia wiecznego. Przechadzał się między nami, dzielił się swoimi słowami, przynosił uzdrowienie cierpiącym i okazywał bezwarunkową miłość, nawet będąc urodzonym w pokorze. Jego przesłanie przekraczało granice i docierało do całej ludzkości. Gdy otwarcie wyznajemy, że Jezus jest Panem i pokładamy w naszych sercach wiarę, że Bóg Go wskrzesił z martwych, osiągniemy zbawienie. Skomentuj, Jezus jest Panem. Biblia nakazuje nam radować się zawsze, wytrwać w modlitwie i wyrażać wdzięczność we wszystkich okolicznościach, ponieważ taka jest wola Boża dla nas przez Chrystusa Jezusa. Ty, Boże, masz moc przynosić szybkie przemiany w moim życiu. Nigdy nie stracę nadziei, ponieważ w momencie, gdy uwierzę, że wszystko jest stracone, Ty wysyłasz cud w moim kierunku. Modlę się za wszystkich tych, którzy potrzebują natychmiastowego cudu.
Tylko Ty jesteś zdolny dokonać niemożliwego i otworzyć drogę, nawet gdy nie widzimy żadnego wyjścia. Moc Boga jest tak wielka, że tylko On może przemienić beznadziejną sytuację w historię triumfu. Ufam Tobie, Panie, i wiem, że pracujesz na moją korzyść. Amen. Przekształcę nieład w spójne przesłanie, wyzwanie w świadectwo przemiany, przeciwności w triumf, a stan ofiary w osiągnięcie. Oświadczam, że zwycięstwo, pokój, uzdrowienie i błogosławieństwa finansowe są przeznaczone dla Twojego życia. Moje słowa są ostateczne i nie pozwolę Twoim przeciwnikom wyrządzić Ci szkody. Pan otworzy bramy niebios i zesła deszcz na Twoją ziemię we właściwym czasie, błogosławiąc tym samym owoc Twojej pracy. Wpisz trzysta trzydzieści trzy, aby potwierdzić swoje przyjęcie tej obietnicy. Tak jak Jezus ogłosił, życie jest ciągłym przemienianiem się, ponieważ On powróci. Dlatego cieszmy się dzisiaj z wygranej, która już została osiągnięta. On będzie nas prowadził i uważa nas za zwycięzców, możemy mieć pewność, że nie zostaniemy zniszczeni bez Jego wysiłku. Bogactwa, obfitość i prawdziwa miłość są w drodze, we właściwym momencie. Bóg wkrótce przywróci Twoje zdrowie, relacje i finanse. Nagle będziesz mieć wystarczające zasoby, aby uregulować wszystkie swoje zobowiązania i nawet zapewnić coś dodatkowego dla swoich dzieci. Wpisz pięćset pięćdziesiąt pięć, jeśli wierzysz w tę obietnicę. Gdy oddajemy się wyłącznie Bogu, świadkujemy cudów i doświadczamy troski, która głęboko zmienia nasze życie. Biblia zapewnia nas o niezachwianej miłości Boga i Jego nieskończonej łaskawości. Niech Pan wyleje swoje błogosławieństwa na Ciebie i poprowadzi Cię we wszystkich obszarach Twojego życia. Amen. Łzy zostaną ukojone, smutki zostaną pocieszane, a cudowna przemiana zostanie odkryta. Panie, oddaję Tobie wszystkie moje lęki, niepokoje i troski. Proszę, abyś kierował moimi krokami w tym roku i był czujny względem mnie. Ochron mnie przed tymi, którzy szukają mojej krzywdy i usuń wszelkie przeszkody z mojej drogi w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję za obejrzenie filmu. Kończę tutaj, pod koniec filmu podam dwie sugestie do wyboru, wiem, że będą bardzo wartościowe. Dziękuję za obejrzenie. Do następnego filmu.